Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część 25. Oblężenie fortecy królewskiej. Nie można było zacząć od razu od ataku na fortecę, więc demony zaczęły od partyzanckich ataków na strażników w miastach. Tak naprawdę miasto było jedno w tej chwili. Bunt rozpoczął się szybko i równie szybko zostali aresztowani pierwsi powstańcy. Kluczowym demonem, który został uwięziony, był Gilbir, który na szczęście uciekł po paru godzinach i dołączył do powstańców na targowisku. Aby elitarni wojownicy nie dolecieli na żadną wyspę, Aureliusz wyłączył przekaźnik otchłani, aby wrogowie spadali w czeluść na swoich motorach, których używali, ponieważ zbroje Agariona były za ciężkie, aby demon mógł latać o własnych siłach. Gdy połowa oddziałów została uwięziona na wyspach satelitarnych, nadszedł czas na główny sabotaż fortecy. Dziesiątka pogromców spadła z nieba na fortecę, a następnie rozpoczęła walkę, która miała osłabić całą gospodarkę demonów. Pogromcy zniszczyli demonom największą kuźnię, przez co demony nie mogły odzyskać straconych podczas wojny broni. Teraz zostało tylko jedno – dostać się do sali tronowej i zabić Agariona. Pogromcy otworzyli główną bramę, a następnie ruszyli na pałac królewski. Król już tam czekał, siedząc na tronie, rozkazał elitarnym wojownikom pokonać ludzkie pomioty. Ilość wojowniczych demonów nie malała, aż w końcu pogromcy użyli magii, która rozgromiła wrogą armię. Niestety król był o wiele potężniejszy niż żołnierze i powalił wszystkich pogromców jednym potężnym czarem. Na szczęście w porę przyszedł Agar i rozpoczął walkę, która zakończyła się eksplozją energii, która zniszczyła pałac królewski. Nie znaleziono ciała Agariona, ale dzięki temu Agar mógł odzyskać władzę i przywrócić władzę w otchłani. Rozpoczęło się przyjęcie na cześć pogromców, dzięki którym udało się odzyskać władzę i sprawiedliwość. Ostatecznie zawiązano przyjaźń między demonami a ludźmi z TOW, wybudowano kilka stacjonarnych portali dla pogromców na ziemi, a następnie Agar podarował im amulety, dzięki którym pogromcy mogli kontrolować swoją ciągle rosnącą moc. No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o niezniszczalność struktur magicznych stworzonych przez Arkanodona, czyli fortecę, tak? Okazało się, że jak same mury wytrzymały, no i wszystko teoretycznie wewnątrz, tak, forteca nie wytrzymała naporu i się zawaliła. Wszyscy przeżyli, ci, którzy byli w środku, jeśli chodzi o pogromców, tak, Agarion zniknął. Czary mary, hokus pokus. Do następnego odcinka.